Dobrze wyposażone laboratoria chemiczne pozwalają na nabycie umiejętności praktycznych w zakresie różnego rodzaju analiz. Nowoczesne wyposażenie naszych pracowni pozwala na rozwój badań w wielu płaszczyznach codziennego życia, na przykład analizy żywności lub kosmetyków. Odcisk biologiczny pozwala na ocenę mikroflory na przykład naszej dłoni lub telefonu.
W pracowniach genetycznych przeprowadzamy analizy, które mogą dowieść, jaki genom ma ogórek czy marchewka.
Szczególnie dobrze znaną nam rośliną jest rzodkiewnik pospolity, gdyż tak jak mysz czy muszka owocowa jest organizmem modelowym.
W każdej dziedzinie ogrodnictwa i biotechnologii wykorzystywana jest technika kultur in vitro, w której na sterylnych pożywkach hodowane są komórki, tkanki, fragmenty, a nawet całe rośliny. Technikę tą można wykorzystać w hodowli nowych form albo do rozmnażania roślin. Na naszym wydziale prowadzone są liczne prace studentów bazujące na wykorzystywaniu jej na gatunkach roślin owadożernych, a nawet na roślinach zagrożonych wyginięciem.
Szczególnie ważnym przedmiotem na wszystkich kierunkach ogrodniczych jest botanika, której laboratoria są wyposażone w rośliny z całego świata oraz zaawansowany technologicznie sprzęt.
W ciepłe dni studenci chętnie korzystają z kolekcji roślin ozdobnych, podziwiając rzadkie odmiany roślin. Nie jest to tylko miejsce dydaktyczne, ale również pozwala na odrobinę relaksu.
Szklarnie doświadczalne umożliwiają praktyczną weryfikację roślin, na przykład oceniamy wpływ genetycznej modyfikacji na korzeń marchwi, wpływ stresu mechanicznego na liście mięty.
Ponieważ możemy łatwo rozmnażać rośliny, więc z inicjatywy samorządu studenckiego planujemy włączyć się do akcji wymiany roślin w ramach różnych prelekcji oraz wystaw. Oprócz szklarni doświadczalnych nasz kampus posiada równie dużą kolekcję roślin ozdobnych. Doczekaliśmy się podwójnego zakwitnięcia monstery Karwiński, która zwykle wykształca tylko jeden kwiatostan w ciągu życia.
Nasi studenci mogą doszkalać swoje umiejętności na stacjach doświadczalnych w okolicach Krakowa. W Mydlnikach uprawiane są warzywa, Gorlica Murowana jest domeną sadowników, a z uprawianej tam winorośli powstaje uniwersyteckie wino. Każdy znajdzie coś dla siebie.
Wydział posiada dwie wszechstronne aule akademickie, które umożliwiają przeprowadzenie wykładów na większą skalę. Na naszym wydziale kształcimy w kierunku ogrodnictwo, co pozwala na nabycie umiejętności uprawy oraz zagospodarowanie terenu. Szczególny nacisk kładziony jest na doszkalanie i doskonalenie umiejętności praktycznych.
Sztuka ogrodowa to kierunek, na którym nauczysz się projektowania, zakładania oraz dbania o tereny zielone, a także zdobędziesz doświadczenie w sztuce układania roślin.
Technologia roślin leczniczych i prozdrowotnych jest to kierunek, który kształci nie tylko w zakresie nauk ogrodniczych, ale także fizjologii i zdrowia człowieka.
Biotechnologia jest to kierunek międzywydziałowy, charakteryzujący się różnorodnością pod względem wiedzy na temat świata roślin, zwierząt oraz mikroorganizmów.